Ej, ty stanął mi, mać!
O, aj, ja tutaj teraz wjeżdżam w pole, bo ja to wszystko dzisiaj pikole.
Ale... O, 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 o! Soczek!
Płocie, fajnie.
Przepraszam! Jak to się stało? Tego nie wiem.
No tak.
Ej, czemu mnie goni, rozumiesz? Skraba, coś ty napakował! I jaka mynda ty! Bo skraba znowu tu jedzie z drzewem wszędzie.
Już mnie boli głowa, bo ona pitoli cały czas, a tutaj ciągniku daje sobie może mały gaz. Krzysiek wariat, tam za uchem nagaduje nam, o, co on tam pitoli.
O, ty!